Promocja Uniejowa odbywa się na wielu płaszczyznach i w różnorodny sposób. Uniejowskie Stowarzyszenie Przedsiębiorców Turystycznych także włącza się w promowanie miasta. Jednym ze wspólnych przedsięwzięć członków stowarzyszenia była majówka zorganizowana na polanie Uniejowskiego Parku. Od 4 lat stowarzyszenie stara się wypełnić czas mieszkańcom i turystom odwiedzającym Uniejów właśnie w tym czasie i przy okazji promować uzdrowisko.
Bardzo dawno temu, w latach 60. odbywały się tu potańcówki z okazji 1 maja. Dlatego reaktywowaliśmy tą polanę. Chcielibyśmy, żeby turyści i mieszkańcy Uniejowa spędzili ten weekend aktywnie. Tym bardziej, że to była biała plama w kalendarzu imprez uniejowskich. Zapraszamy wszystkich turystów, zapraszamy wszystkich mieszkańców Uniejowa. Chcielibyśmy, żeby wszyscy razem się bawili. Uniejowscy przedsiębiorcy, którzy zajmują się wynajmem pokoi, gastronomiami, są dzisiaj tutaj z nami. Chcielibyśmy, żeby wszyscy zobaczyli prawdziwy Uniejów. To są prawdziwe oblicze Uniejowian. Ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy tutaj pracują. Zobaczycie i dowiecie się dużo więcej od nas niż w internecie. Dlatego ta impreza. Cały czas współpracujemy jako stowarzyszenie, jako przedsiębiorcy. Polecamy jednom drugich i współpracujemy z sobą, tak? Na zasadzie zdrowej konkurencji.
Goście odwiedzający polanę mogli także zapoznać się z szerszą działalnością stowarzyszenia, jaką są na przykład wydane publikacje.
W ramach promocji, dzięki współpracy z lokalną grupą działania PRYM, udało nam się wydać przewodnik turystyczny Co w trawie piszczy oraz nawiązujemy współpracę też z innymi stowarzyszeniami. Przede wszystkim integrujemy się. Podmioty nasze współpracują ze sobą. Są to pokoje gościnne, są to restauracje. Na majówce razem wystawiamy się. Promujemy przede wszystkim Uniejów. To jest naszym głównym celem, celem statutowym stowarzyszenia, jak również celem naszym, wspólnym.
Podczas pikniku przedsiębiorcy prezentowali swoje rękodzieła i wyroby, a stoiska gastronomiczne przyciągały zapachami regionalnych smaków i wielkiego grillowania.
Mamy grilla, bo majówka jest pod wielkim grillowaniem, tak? Pod takim hasłem. Dzisiaj serwujemy kiełbasę z grilla, karkówka, będziemy mieć też burgery. Myślę, że integracja jest ważna, żeby wspierać siebie, bo jesteśmy małymi przedsiębiorcami, więc należy wspierać swoich, zwłaszcza w takich małych miejscowościach. Turystów starczy dla wszystkich, więc dzielimy się jak możemy.
Promujemy tutaj nasz Uniejów. Skoro mówimy, że to jest miejsce zdrojowe, że to jest miejsce czyste, to moje pszczoły też się, powiedzmy, w tej okolicy obracają, przynoszą czysty, dobry, zdrowy miód. Bo skoro miód ma być lekarstwem, jak był kiedyś, no to musi być zawsze produkowany w dobrej, w czystej okolicy.
A co pan sądzi o tej dzisiejszej tu imprezie?
No na pewno wskazana i żeby tak dalej, żeby Uniejów się rozwijał i pokazywał to, co ma.
I turyści, żeby powiedzmy z tego korzystali.
No bardzo fajnie, że w ogóle coś takiego się dzieje, ludzie się kręcą, mają okazję posmakować różnych właśnie naszych regionalnych potraw, także no fajna rzecz, oby częściej. <laughs> Nasze panie przygotowały dużo swojskich przysmaków, na przykład bułeczki maślane drożdżowe, pyszne rogaliki, galaretki, babki.
Ja jestem zaprzyjaźniona z tym stowarzyszeniem i co roku jestem od pierwszej edycji. Staram się coś pokazać. Myślę, że bardzo fajnie, że w tak małym mieście jak Uniejów zawiązało się coś takiego i też jest to fajne z tego względu, że zamiast konkurować ze sobą, to ci przedsiębiorcy właśnie starają się współpracować dla dobra miasta i też bardzo fajna inicjatywa.
Na majówce nie mogło zabraknąć harcerzy Hufca Związku Harcerstwa Polskiego, którzy współpracują ze stowarzyszeniem.
Ze stowarzyszeniem współpracujemy, można powiedzieć, na co dzień, włączając się we wszelkiego rodzaju inicjatywy, które mają miejsce tutaj w Uniejowie. Przeprowadzamy również rajdy, biwaki, obozy dla dzieci, tego typu działalność.
Co dobrego macie?
Mamy niektóre rodzaje ciast, mamy ciasteczka, takie małe babeczki, lizaki z kwiatkami, bransoletki, zakładki do książek. Moim zdaniem to dobry pomysł na spędzenie czasu na przykład z rodziną, posmakowanie różnych ciast.
Jak smakują Pani placuszki?
Przepyszne. Bardzo właśnie tak myślałam, że może na placki się gdzieś załapiemy, także tutaj przyjechaliśmy z grupą z Łodzi, także.
I jak się Pani podoba?
No na razie żeśmy przyszli i rzuciliśmy się na placki, że jak razem, to można dużo zrobić.
Impreza odbywała się w rytmach tanecznej muzyki. Swoje aranżacje zaprezentowała także orkiestra ZHP OSP Uniejów.
Ruch to zdrowie, świeże powietrze również, więc jak najbardziej.
A co się udało Pani kupić?
A kupiłam tutaj takie koguciki, bardzo fajne, zielone. Mamy działeczkę, ogródeczek i takie dwa koguciki.
Bardzo nam się podoba. Jesteśmy pierwszy raz, korzystaliśmy już z term. Dzisiaj przyszliśmy na pokazy rycerskie i teraz tu na majówkę. Myślę, że przyjedziemy jeszcze nie raz na pewno. Myślę, że fajna sprawa. No, każdy, zwłaszcza mały przedsiębiorca w takich mniejszych miejscowościach powinien się integrować.
Tego typu wydarzenia są okazją do prezentacji oferty przedsiębiorców, a przede wszystkim do promocji walorów Uniejowa.